Cześć, witaj na kanale AstroHobby. W dzisiejszym filmie ponownie przyjrzymy się najciekawszym informacjom astronomicznym, które wydarzyły się ostatnimi czasy. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy od chińskiej misji księżycowej Chang'e pięć. Zadaniem lądownika było zebranie próbek materii księżycowej z głębokości nawet dwóch metrów. Lądownik wykonał to zadanie w czasie dwudziestu czterech godzin od lądowania. Następnie trzeciego grudnia nastąpił start pojazdu powrotnego na orbitę okołoksiężycową, a piątego grudnia pojazd powrotny spotkał się z orbiterem księżycowym. Po udanym cumowaniu, co warto zaznaczyć wykonanym automatycznie, nastąpiło przeniesienie zebranych próbek materii księżycowych do kapsuły powrotnej. szóstego grudnia nastąpiło odrzucenie aparatu powrotnego. Orbiter będzie krążyć wokół Księżyca do trzynastego grudnia. Tego dnia rozpocznie się podróż powrotna ku Ziemi. Lądowanie kapsuły powrotnej powinno nastąpić szesnastego grudnia, a jako miejsce szacuje się północną część Chin na terytorium Mongolii wewnętrznej. Ciekawostką jest, że moduł wznoszenia, czyli wspomniany wcześniej pojazd powrotny, który wyniósł próbki Księżyca na orbitę, rozbił się o powierzchnię Księżyca. Nie był to błąd, jednak planowe działanie, które moduł wznoszenia wykonał bezbłędnie. szóstego grudnia nastąpił start rakiety Falcon dziewięć ze statkiem towarowym Dragon dwa na pokładzie. Wszystkie fazy lotu przebiegły pomyślnie i po niecałych dwunastu minutach górny stopień rakiety Falcon dziewięć wypuścił kapsułę Dragon dwa na niskiej orbicie okołoziemskiej. siódmego grudnia Cargo Dragon dwa cumował do zenitalnego węzła cumowniczego modułu Tranquility Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Oznacza to, że w tej chwili na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej znajdują się dwa egzemplarze kapsuły Dragon dwa. Jedna kapsuła w wersji załogowej, która przybyła do stacji w ramach misji Crew jeden oraz druga kapsuła w wersji towarowej. Warto w tym momencie powiedzieć, że jest to pierwszy egzemplarz drugiej generacji statku Dragon, którego pierwsza wersja od dwa tysiące dwunastego roku dostarczała towary na Międzynarodową Stację Kosmiczną w ramach programu Commercial Resupply Services. Porównując dwie wersje Cargo Dragon, musimy powiedzieć, że druga generacja posiada bardziej ergonomiczne wnętrze oraz już zintegrowane w tylnych ścianach statku panele słoneczne. Na plus należy zaliczyć wyposażenie w autonomiczny system dokowania, który wyeliminował potrzebę przechwytywania statku przez robotyczne ramię stacji. Towarowy Dragon pozostanie przycumowany jeszcze przez około miesiąc, by po tym czasie powrócić na Ziemię. Oczywiście nie wróci pusto, lecz będzie wypełniony sprzętem oraz próbkami. Był to dziewięćdziesiąty trzeci udany start orbitalny w dwa tysiące dwudziestym roku. Dla firmy SpaceX była to w tym roku już dwudziesta czwarta misja. Wszystkie wykorzystywały rakietę Falcon dziewięć.
Skoro jesteśmy już przy SpaceX, to warto wspomnieć, że we wtorek ósmego grudnia Starship o numerze osiem miał wykonać lot na wysokość dwanaście i pół kilometra. Niestety ze względów technicznych cały proces odwołano. Problem związany był z silnikami Raptor. Trzeba tu powiedzieć, że miała to być pierwsza taka próba, jako że do tej pory przeprowadzono jedynie dwa próbne loty na wysokość stu pięćdziesięciu metrów, a nie jak tym razem dwunastu i pół kilometra. Kolejna próba odbędzie się dziś. Możliwe, że w momencie publikacji tego filmu już jest po próbie, jako że okno startowe trwało od godziny piętnastej do północy. Pojazd ma wznieść się na docelową wysokość, a następnie w czasie powrotu na Ziemię wykonać manewr belly flop, podczas którego Starship, spadając w pozycji poziomej, obróci się do pionu i wyląduje za pomocą silników. Pozwoli to na sprawdzenie szeregu możliwości pojazdu i jego systemów. SpaceX sprawdzi aerodynamiczne zdolności pojazdu, a także zachowanie silników Raptor w locie i zarządzanie przepływem paliwa podczas lotu. Zmieńmy teraz temat. Wróćmy do Chin, które mogą pochwalić się pierwszym zakończonym powodzeniem zasileniem sztucznego Słońca, czyli reaktora syntezy jądrowej. Mowa tutaj o reaktorze H L dwa M Tokamak, czyli największym i najbardziej zaawansowanym chińskim urządzeniu, które służy do badań syntezy jądrowej. Sam reaktor jest eksperymentalny, a prace nad nim mogą doprowadzić do prawdziwej rewolucji energetycznej, w której ludzie znajdą źródło czystej energii poprzez zmniejszenie emisji gazów cieplarnianych. W przeciwieństwie do rozszczepiania, synteza jądrowa nie prowadzi bowiem do emisji gazów cieplarnianych. Również ryzyko wypadków jest znacznie mniejsze. Ograniczeniem są jednak koszta. W dużym skrócie tokamak odtwarza sposób, w jaki Słońce produkuje energię. Urządzenie wykorzystuje potężne pole magnetyczne do topienia gorącej plazmy i jest w stanie osiągać temperaturę przekraczającą sto pięćdziesiąt milionów stopni Celsjusza. To około dziesięć razy więcej niż jądro Słońca. Chiny zapowiedziały, że prototyp przemysłowy tego reaktora, który właśnie w tym tygodniu zasilili, ma powstać do dwa tysiące trzydziestego piątego roku. Wytworzenie tak kolosalnych temperatur wiąże się z kosztami pracy, które teraz naukowcy będą starać się zmniejszać. Przejdźmy teraz do zdjęcia plamy słonecznej, które wykonane zostało przez obecnie największy i najnowocześniejszy teleskop słoneczny imienia Daniela Kena Inouye. Na tym obrazie plamy słonecznej uzyskano rozdzielczość około dwa i pół raza większą niż kiedykolwiek osiągnięto, prezentując struktury pola magnetycznego na powierzchni Słońca o wielkości zaledwie dwudziestu kilometrów. Zdjęcie ujawnia imponujące szczegóły struktury plamy słonecznej obserwowanej na powierzchni Słońca. Prążkowany wygląd gorącego i chłodnego gazu rozchodzącego się z ciemniejszego centrum plamy jest rezultatem działania silnych pól magnetycznych i gorących gazów wypływających z jego wnętrza. Sam teleskop jest w fazie końcowego uruchomienia, jednak to zdjęcie jest dowodem na to, jak zaawansowaną optyką dysponuje i pobudza wyobraźnię w kontekście kolejnych obserwacji.
Teleskop słoneczny imienia Daniela Kena Inouye znajduje się na Hawajach. Budowa teleskopu rozpoczęła się w dwa tysiące trzynastym roku i jej zakończenie jest planowane na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. trzeciego grudnia rakieta Sojuz dwa jeden B umieściła na orbicie ziemskiej trzy satelity telekomunikacyjne Goniec M wraz z tajnym nanosatelitą wojskowym. Lot przebiegł pomyślnie, już po dziesięciu minutach górny człon rakiety Sojuz odczepił się od stopnia Fregat. Po fazie dryfu umieszczono satelity na docelowej orbicie o wysokości tysiąca czterystu kilometrów i inklinacji osiemdziesięciu dwóch i pół stopnia. Satelity serii Goniec używane są do pośredniczenia między terminalami naziemnymi. Każdy satelita ma masę około dwustu osiemdziesięciu kilogramów oraz umożliwia wymianę danych z prędkością maksymalną sześćdziesięciu czterech kilobajtów na sekundę. Goniec M to satelity telekomunikacyjne krążące na kołowej orbicie na wysokości około tysiąca czterystu kilometrów. Ponieważ nie jest to orbita geostacjonarna, satelity mogą być wykorzystywane przez użytkowników czasowo. W pełni rozwinięta sieć dwunastu satelitów Goniec M ma obsługiwać do dwustu tysięcy abonentów. Po omawianym sukcesie sieć zapewnia całodobową łączność na północy, na szerokości Moskwy przerwy sięgają pół godziny, a na równiku dwie i pół do trzech godzin. piątego grudnia na Ziemię powróciła kapsuła misji sondy Hayabusa dwa. Ładunkiem kapsuły były próbki planetoidy Ryugu. Rano piątego grudnia kapsuła powrotna oddzieliła się od sondy Hayabusa dwa. Kapsuła powrotna znajdowała się na kursie kolizyjnym z Ziemią, zaś sonda Hayabusa dwa wykonała korektę trajektorii, by ominąć naszą planetę. Tuż przed godziną osiemnastą trzydzieści kapsuła powrotna weszła w atmosferę. Kilka minut później przesłała sygnał dotyczący otwarcia spadochronu. Około godziny osiemnastej pięćdziesiąt siedem nastąpiło lądowanie kapsuły. Kapsuła zostanie otwarta w przyszłym tygodniu. Dopiero wtedy naukowcy dowiedzą się, co tak naprawdę udało się zebrać. Ekscytacja i niepewność muszą być ogromne. Sonda Hayabusa dwa obrała natomiast kierunek ku planetoidzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem K Y dwadzieścia sześć, do której ma dotrzeć w dwa tysiące trzydziestym pierwszym roku i być może nawet na niej ląduje. Więcej o misji oraz powrocie próbek możesz obejrzeć w jednym z moich ostatnich filmów. Zapraszam do zapoznania się z nim. Również piątego grudnia miało miejsce wyniesienie satelity teledetekcyjnego Geofen czternaście na pokładzie rakiety Długi Marsz trzy B. Lot przebiegł pomyślnie i ładunek został umieszczony na docelowej orbicie heliosynchronicznej o wysokości pięciuset kilometrów. Satelita Geofen czternaście to kolejny z cywilnych satelitów obserwacji Ziemi. Satelita został wyposażony w urządzenia optyczne do stereoskopowego obrazowania powierzchni naszej planety. Pojawiły się informacje, że w pracę nad tym satelitą była zaangażowana Białoruś. Co ciekawe, Chiny użyły tym razem rakiety Długi Marsz trzy B z powiększoną owiewką ochraniającą ładunek w locie atmosferycznym.
I tą wiadomością kończymy dzisiejszy odcinek. W tym momencie chciałbym podziękować za cztery tysiące subskrypcji na kanale, które dzisiaj wybiło i jedyne co mogę powiedzieć to to, że mam nadzieję, że z czasem będzie nas jeszcze więcej. Jeszcze raz dziękuję i do usłyszenia w kolejnym filmie.